Cześć, dzień dobry, z tej strony Simgata i witam Was bardzo gorąco na moim kanale. Słuchajcie, RaBe rzucił mi wyzwanie. Wyzwanie budowlane, które polega na tym, żeby zbudować dom tylko i wyłącznie na 8 kratkach. Nie wiem, może to dużo, może to mało, okaże się w trakcie. Powiedział również, że nie interesuje go wysokość. Tak, może to być parterowy, piętrowy, dwupiętrowy, co sobie zamarzę, ale ma być po prostu użytkowy. Ja też będę się starała jakoś sprawić, żeby ten dom wyglądał jakkolwiek. Zastanawiałam się również, czy zrobić z tego po prostu szybką budowę, czy mówić do Was na bieżąco. Wybrałam właśnie opcję tą wolną, żeby na bieżąco komentować to, co widzę, co robię i tak dalej, i tak dalej. Więc słuchajcie, żeby nie przedłużać, zaczniemy. Słuchajcie, na początek chcę sobie zaznaczyć, gdzie to w ogóle są te 8 kratek. 2, 3, 4. Aha. Bo to już. Jakoś, wiecie co, jakoś sobie to... Ja nie wiem, jak ja sobie to policzyłam. Nie, czekajcie, coś na pewno coś tu się nie zgadza. Teraz to już w ogóle to zepsułam. Ja. No tak, to jest 8 kratek. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. <laughs> Wiecie co? Ja myślałam, że to będzie troszkę większe. O kurde, Bela. Ja nie wiem, dlaczego mi się tak wydawało. Ja naprawdę, naprawdę nie wiem, nie rozumiem. No dobra, trudno. Ja tego tutaj podestu z przodu nie będę liczyła jako element mieszkania. Nie wiem w ogóle. Nie, nie będę tego liczyła jako albo nie, no będę. Będę, 8 kratek to 8 kratek, trudno. A tutaj sobie zrobimy taki przedsionek. To jest taras, jakby co. Jakbyście pytali, to to jest taras. Na razie byle jakie, a później sobie tutaj to kolorystycznie jakoś może wybierzemy. A niech sobie będzie z boku. Powiem Wam, że wygląda to na razie wyśmienicie. Wyciągniemy sobie to tutaj. Okej, fajnie. No i może byśmy zrobili jeszcze jedno pięterko z balkonem. Słuchajcie, niech będzie tutaj balkon. No i zrobimy sobie taki daszek prosty. Tylko nie wiem teraz, jaki tu konkretnie zrobić. Ok, niech będzie taki. Aha. Wygląda to śmiesznie. No dobra, no okej, słuchajcie, no na razie to jest taki szkic.
A żeby w ogóle od czegokolwiek zacząć, tak? Tak. Tak, jeszcze wszystko się może zmienić, oczywiście. Oczywiście. I teraz tak, na jednym piętrze zrobiłabym łazienkę. Gdzieś musi być łóżko, prawda? Kuchenka, mikrofala. To może zaczniemy, słuchajcie, tutaj. Ja tutaj po prostu tak, drzwi. To jest ważna rzecz. Drzwi jakieś ładne, poproszę. Gdzie są jakieś ładne drzwi? Aha, dobra, bo ja mam nadal, wiecie, a dopiero co instalowane Simsy i jeszcze tutaj za bardzo one nie ogarniają, że już te wszystkie dodatki miałam, tak. Dobra, łazieneczka, super. Jakiś zlew by się taki, wiecie, ogólny... Może inaczej, słuchajcie, zróbmy na początku te drabiny, żeby one jakoś tak... Okej, fajnie. I tutaj. Dobra. To było ważne. To było ważne. Sprawdźmy tutaj, czy tutaj byśmy zrobili, słuchajcie, sypialnię, tak myślę. Oczywiście łóżko pojedyncze. O, to mi się bardzo podoba. Łóżko pojedyncze, no bo wiadomo. Zapalmy sobie w ogóle jakieś może światło, żebyśmy... O, mi się to podoba. Tylko może w innym kolorze. O. To mi się podoba, tak jest. Nie, tutaj nie, tutaj takie nie będzie pasowało. A tutaj dodamy takie, wiecie, klasyczne. Gdzie jest moje światełko klasyczne? Może to mniejsze nawet. Okej, niech tu się świeci. A i tu również położymy sobie takie zwykłe. Ewentualnie to się zmieni z czasem. Z czasem się zmieni. Postawmy tutaj może jakąś tą umywalkę, albo nie. Albo tak. Tak, umywalka to będzie to. To jest taka... Nie, bo tu już nie przejdą. O, tutaj. Okej. I tutaj myślę, żeby zrobić kuchnię. Czyli tak, potrzebna nam będzie lodówka. A lodówka to jest najważniejsze. Okej, może niech ona w tą stronę tak stoi, bo tutaj muszę na tę drabinę wejść, tak? To... Kurczę. Nie. Tak. A i jakiś blacik ładny poproszę.
Okej, w sumie to takie utrzymujące się w tych kolorach. No, tego piekarnika trochę nam się tutaj... Dobra, nie będzie tego tarasu. No trudno. <laughs> Będą mieli po prostu tylko i wyłącznie... Tylko i wyłącznie co? Balkon na górze, balkon na górze. Okej, ale wiecie co, ten kibelek trochę mi tak tu nie pasuje. Zróbmy go może na piętrze. Przy po prostu... Przy czym? Przy balkoniku. A tu jakiś może prysznic dodajmy, który by nie potrzebuje żadnej zasłony. Zobaczcie, jaka to jest oszczędność po prostu miejsca. Oczywiście na koniec w ogóle sprawdzimy, czy ze wszystkiego nasz sim może korzystać, żeby, wiecie, no, był naprawdę funkcjonalny, tak jak chciałam. A jeżeli nie, to się po prostu coś tam jeszcze, że tak powiem, zmieni. A ja sobie tutaj jeszcze ustawię to światełko, żeby było nie tak żółto. Wiecie co, nie lubię tych żółtych żarówek, serio. Jednak to łóżko tak średnio mi się pasuje. Dobra, jak już jesteśmy w takiej, wiecie, bieli, może zdejmijmy to, aż za jasno jest. Jak już jesteśmy w takiej bieli, to już zostańmy w tej bieli po prostu. Tu ten zlew przestawimy. Ojej, jakoś nie tak chciałam. Dobra. I teraz co? Co jeszcze potrzebujemy? Myślę, myślę, myślę. Może zrobimy sobie po prostu na początek... Tak, ja bym tutaj wszędzie zrobiła taką podłogę. Chociaż nie, tutaj na górze nie będą zwykłe kafelki. Okej, takie. W porządku. Tutaj myślę, żeby na tym balkonie też drewienko zostawić. Dodajmy sobie też te drzwi. Okej. A bo to jest łazienka po prostu z balkonem, tak? Proste. Proste jak nie wiem co. No to sobie teraz ustawmy jakieś tutaj... Okej. Ja myślę, że to jest dobre. Przydałby się nam jakiś, nie wiem, ręcznik może. A niech tutaj jakby mają cokolwiek, tak? Nie, to brzydko wygląda. Tak, ja myślę, że to jest wspaniały pomysł. Nawet im nie pożałuję papieru.
Coś na ścianę. Może jakąś jeszcze tutaj szafeczkę walniemy. Żeby jakkolwiek tutaj jeszcze... Nie, to jest duża, zbyt taka infantylna, bym nawet rzekła. Może jednak też tu jakiś zlewik ustawimy. Nie. Tu będzie zlewik. Okej. A ręcznik przestawimy na drugą stronę. Po prostu. Po prostu tak to wykonamy. Możemy jakiś obraz sobie postawić, powiesić, znaczy się. O, takie wróżki piękne. Okej. A chciałam tu położyć jakiś dywan, ale no nie, bo to się będzie z tego rozlewało, z prysznicu. Możemy jeszcze drugie lusterko dodać, już trudno. O, nie, brzydko. Zbyt nowoczesne. Nie. Albo wiecie co? Postawmy tu zwykły prysznic. Okej. To będzie lepiej po prostu wyglądało, tak myślę. I teraz jakieś zwykłe lustereczko. O, świetnie. Mają ręcznik, mają kibelek. Ja się boję, że oni tutaj nie przejdą. Może zrobimy test od razu, co? Żebyśmy wiedzieli, co robić. Są wszędzie drzwi, są. Dobra, chodź tu nasz... Sprawdźmy może, czy możesz wziąć coś z lodówki. To będzie takie pierwsze pytanie. Aha, bo ja te schody usunęłam, przepraszam. No okej, wszystko możesz. To już nie gotuj, przestań. Umyj ręce. Wiadomo, że tu pójdzie spać. Okej. Świetnie. I wchodzimy na samą górę i zobaczymy, czy on tutaj w ogóle wejdzie. Bo ja się obawiam, że nie będzie miał gdzie nogi postawić. Wstawaj. Nie może. Okej, dobra. Czyli wiadomo, że tu mamy nie... To my zrobimy inny patent, no. Po prostu nie będzie tego tarasu. <laughs> <laughs> Miało być tyle tarasów, nie został ani jeden. Dobra, i teraz sprawdźmy, czy ze wszystkiego może tutaj skorzystać. Wejdziesz tu na górę, kochanienki? Nie? Nie wejdziesz. A dlaczego nie? Aha, dobra, już chyba wiem. On musi może... A teraz? Tak. Dobra. Czyli on musi mieć tu po prostu wejście. A, że ja na to nie wpadłam. Okej. W porządku. Dobra, już nie musisz tego robić. Wracaj tutaj. I zakończmy ten komitet powitalny. Okej. Możemy wrócić do naszego domku. No dobra, czyli to... <laughs> Czyli to po prostu taki kloc. Ale mam nadzieję, że coś nam się uda po prostu zrobić, żeby ten dom wyglądał chociaż troszeczkę tak, wiecie, mniej klockowato, że tak powiem. Ja tutaj już widzę takie... Chciałabym właśnie te elementy wypukłe wykorzystać, dlatego że to wiecie, zawsze się wydaje jakby wszystko większe. I teraz zobaczcie, już tutaj postawiliśmy tylko jedno okna i sądzę, że zaczyna to po prostu wyglądać już lepiej. Z tej strony postawimy po prostu może na te klasyczne, o te. Ale też nie. Nie, a może tutaj, z tej strony, tak. Okej. Z tyłu myślę, że zrobimy też tak samo, jak jest z drugiej strony, żeby on w miarę ze sobą współgrał. Okej. Teraz by się, wiecie, co przydało, coś takiego... O, to nie będzie złe rozwiązanie. Akurat z tej sypialni może właśnie tutaj to przechodzić. Weźmiemy sobie drzwi takie właśnie bardziej pod te okna, które użyliśmy.
Okej, zobaczcie, tak nam się to na razie prezentuje. To w sumie możemy tutaj to okienko jedno użyć po prostu tutaj już, czekajcie, czy ja... Okej. Tutaj już, to po prostu na dole nie będzie nic. Pomalujmy go na jakiś kolor. Nie wiem jeszcze na jaki, może coś z tych nowych rzeczy poużywamy, jak to będzie się... O, w sumie wygląda ciekawie. Troszkę nam tu chyba zbyt pstrokowato to wyszło. O, ale to jest bardzo ładne. Akurat nam to tutaj nie pasuje, ale wygląda fajnie. Tutaj w sumie to wszystko takie... Chociaż, wiecie co? Zostawimy to tak. I może nam się tutaj jakoś uda w ten sposób to urozmaicić jeszcze. No powiem Wam, że to zaczyna wyglądać. To znaczy, no wiadomo, tak, jakiego to pokroju jest dom, ale zaczyna to po prostu wyglądać, że nie byłoby mi może wstyd w nim zamieszkać. To są te nowe... O, okej, fajnie. A teraz weźmy jakieś fundamenty może. Nie, to nie. Nie. Zawsze z fundamentami mam największy problem i chyba wybierzemy to po prostu jak najbardziej współgrają z tym wszystkim. A teraz chciałabym schody i ja bym sugerowała, żeby te schody były po prostu zabudowane, czyli wybrałabym tutaj zwykłe białe. To są w ogóle moje ulubione schody ze Spotkajmy się. Nie wiem, jakoś, no moi faworyci, że tak powiem. A postawmy sobie też tutaj jakąś barierkę może jakąś taką, też w podobnym stylu, jakim w ogóle, o. Okej. A teraz myślę, że czas dołożyć jakieś tutaj ozdoby. Co my tutaj możemy z tych ozdób wybrać? Jakieś kwiaty? A czekajcie, bo ja szukam kwiatów takich jednych i ich nie widzę. No gdzie jesteście kwiatki z... O tu. O! A czy ja widzę, jak to ze sobą, że to ze sobą jakby trochę tutaj nachodzi na siebie, ale ja bym to tak zrobiła. Tylko trzeba wybrać jakiś ładny odcień. Trzeba wybrać ładny odcień, wybrała czarny. Rozumiecie oczywiście wszystko. Nie no, może... Czekajcie. A może właśnie różne kolory. I teraz to będzie najjaśniejszy, zobaczcie. Tak, a mi się to podoba.
Mi się to podoba. Zrobimy może jeszcze jakieś drzewko postawimy. Tak, żeby wiecie, <laughs> nie było tak pusto. Jakiś krzaczek, tego nie lubię. Tego też nie lubię. Niczego nie lubię. Nie, no. A taki żywopłocik tutaj. Okej. W porządku. Ja myślę, że w porządku. A zróbmy sobie tutaj jeszcze jakąś trasę. Okej. To jest taka trasa donikąd, jakbyście po prostu pytali. Okej. Dobra, fajnie. Postawmy sobie, słuchajcie, jeszcze kamienia. Kamienie to jest naprawdę wspaniała ozdoba waszych podwórków. No zobaczcie. Zobaczcie, naprawdę jak na taką stodołę to bardzo piękny domek. Jeszcze może to jakoś trochę rozświetlimy kwiatami jakimiś. Tutaj spróbujmy sobie różne takie kwiatki poustawiać. O, słodko. Okej. Bardzo fajnie. Sama siebie zachwala. Nieważne. Nie, to będzie za duże. Okej. Dobrze. Teraz jeszcze może jakieś tutaj drzewko z drugiej strony. Tak, dla zasady. Okej. No i co? Ja uważam, że to jest bardzo ładnie skończony dom. Obejrzyjmy go jeszcze w środku, czy... Znaczy, jeszcze coś dodajmy. O, widzicie, ja ścian nie pomalowałam. A tutaj bym zrobiła też takie kafelkowe, jak na górze. Tak, bo to bardziej taki, no wiecie, wejście. A takie tutaj wejście. Okej. Tutaj te kwiaty ja widzę, że przechodzą, ale ja je po prostu udaję, że to są, wiecie co to jest, po prostu kwiaty takie w domku. Takie kwiaty po prostu w domku. O, wiem, co jeszcze chcę zrobić.
Czekajcie, tylko jakiś ładny wybrać trzeba. Może tym? Nie, to już nie. W sumie możemy sobie postawić to. Okej. I może jakiś... Nie, bo tutaj to już będzie za dużo. Nie, nie, nie. Może jakiś kominek taki, wiecie, nie za duży. Aby się nam udało tutaj postawić. Okej. Nie, trochę źle. Trochę źle, drodzy Państwo. A tak? Nie, nie chcę kominka. Psuje mi tutaj tylko wszystko. A dobra, to tutaj możemy wrócić do tego malowania. Dobra, tu jest już pomalowane. Jeszcze, słuchajcie, ustawimy sobie jakieś takie, wiecie, bibeloty na zasadzie, żeby no cokolwiek tutaj było takiego ładniejszego, tak? Zobaczcie, na przykład polecimy sobie z kaktusikami. Wiecie, takie niezobowiązujące po prostu niezobowiązujące rzeczy, które po prostu będą jeszcze nasz dom, malutki domek ulepszały. I tyle. Okej, bo też nie chcę tutaj zbyt wiele takich rzeczy ustawiać. Tutaj słuchajcie, aha, bo tutaj mamy te drzwiczki, no dobra. Trochę to wygląda dziwnie, ale dadzą radę. No tutaj za bardzo nam się już nic nie zmieści, tak prawdę mówiąc. Mamy tutaj okienko w sumie i też już ozdobione kwiatami. Ja bym tylko pomalowała. Czekajcie. Tak, ja lubię taką prostotę, uwierzcie. I co bym jeszcze zrobiła? Co chciałam? Coś chciałam, coś chciałam i nie pamiętam, co chciałam, słuchajcie. Co ja mogłam chcieć? Co ja mogłam chcieć? O czymś myślałam. Przysięgam. Wiem! Dobra, cicho, wiem już, o czym myślałam. O dywanie jakimś. Dywanik jakiś, tak? O, tak. Czekajcie, tylko go może zrobimy troszeczkę w innym kolorku. Jakiś, o, pod poduszkę ułożone. Okej, fajnie. I tutaj w sumie też już mamy tak zrobione. A czekajcie, bo teraz musimy wszystko tutaj pozmieniać, bo przez te okna. Nie no, nie będzie ten. Ten.
Ręczniczek damy tutaj z drugiej strony. Okej. No i znowu mi się tutaj to obraca. Proszę mi tu zostać. Okej. A, i ten papier toaletowy nam tu pod prysznicem utknął. Dobrze, że się zorientowałam w ogóle. O, dobra. Dobra. To może tutaj też jeszcze jakiś... Nie, wygląda źle. A może z tej strony? Nie, to wygląda to źle. To może jakaś szafeczka taka, wiecie, z boku. Na przykład ta. Okej. Zawsze to jest coś tam, coś innego. Ja myślę, że ten domek jest w miarę, że tak powiem, przytulny. Czekajcie. Jest na pewno cały, jaki? Jest na pewno cały użytkowy, wszystko sprawdzone. Ja Was jeszcze tak, zobaczcie, szybko oprowadzę po tym, jak wygląda ten dom. Po prostu w środku, tak wiecie, wchodząc do niego. Uwaga, tym, tyrym, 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 tyrym. I tutaj mamy na dzień dobry kuchnia. O, tutaj to nasz już prezent przyszedł. Lecimy sobie w górę. Nasza sypialnia. Tutaj nawet ciężko Wam by było zrobić zdjęcia, bo no to jest małe pomieszczenie, tak? I tutaj właśnie łazienka, także tak to się <laughs> mniej więcej prezentuje. Z przodu oczywiście wygląda tak, a ja po prostu dziękuję Wam bardzo za oglądanie. To był bardzo długi film. Specjalnie chciałam go nagrać tak z głosem od razu na dzień dobry, żeby komentować po prostu każdy element, każdą rzecz na bieżąco, bo później już z nagrywaniem tego głosu to bywa różnie, a to było takie wyzwanie, nie takie luźne budowanie, więc chciałam po prostu do Was mówić, więc może ktoś dotrwał, bo 30 minut to nie jest krótko. Oczywiście zachęcam do subskrypcji, oczywiście możecie też rzucać mi kolejne wyzwania, ja wyzwania lubię najbardziej. Także jestem otwarta naprawdę na wszystko, a czym bardziej taki pomysł jest dziwny, tym lepiej. Tym lepiej, także no co, zostawcie łapkę w górę, jeżeli Wam się podobało. Zapraszam oczywiście na naszą stronę internetową www.zabudowane.com.pl. Cześć!